Dzień dobry, nazywam się Małka i prowadzę Wywiad Show. Dzisiejszym gościem specjalnym jest Obiad! The Pudding LPS. Dziękuję. Proszę, siadaj. Dzisiaj jest odcinek specjalny, ponieważ to jest ostatni odcinek Wywiad Show. Tak, tak, zgadza się. Bardzo tu wygodnie. Dziękuję. A oto pierwsze pytanie. Od ilu lat zbierasz LPS-y? Petki zbieram od 4 lat. Jak zdobyłaś popularność? Nie sądzę, żebym była popularna. Myślę, że są lepsi ode mnie na YouTubie. Skąd wziął się pomysł na stworzenie kanału? Oglądałam inne seriale i sama postanowiłam zrobić własne. Później wpadłam na pomysł stworzenia kanału na wzór innych. Czy może pamiętasz, ile miałaś LPS-ów po pierwszym miesiącu? Niestety nie. Czy niektóre twoje koleżanki zazdroszczą ci sławy? Nie, nie wszystkie wiedzą nawet o istnieniu kanału. Ostatnie pytanie. Czy masz jakieś jeszcze marzenia w stosunku do LPS-ów? Moimi marzeniami są dog niemiecki 1519, 184, 577, 817, kocy shorthairy 125, 2433, 1024 i spanielki 156, 252 oraz jamnik 556. No, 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 no. To był Wywiad Show. Prowadziła je Małka. A gościem specjalnym była The Pudding LPS. To jest ostatni odcinek Wywiad Show. Dziękujemy. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. A to był Wywiad Show.